Dzień dobry, Jacek Balkan. Zapraszam na kolejny odcinek Motodziennika, który dzisiaj zaczynamy od samochodu marki Dacia.
A dokładniej od przyłapanego w Rumunii prototypu, który prawdopodobnie jest produkcyjną wersją pokazanego na targach w Genewie Dustera. Nowy model, dostępny zarówno w wersji z napędem na jedną, jak i dwie osie, nie będzie tak odlotowy, tego możemy być pewni, ale wygląda na całkiem spore auto. Z niecierpliwością czekamy na kolejne, bardziej szczegółowe zdjęcia, bo co będzie pod maską, już wiemy. Jeden silnik diesla konstrukcji Renault o pojemności półtora litra w różnych wariantach mocy oraz przynajmniej na początku jeden silnik benzynowy, jeden sześć, dziewięćdziesiąt albo sto pięć koni.
Ciekawy jestem, z jakim samochodem będzie rywalizować nowy S U V Daci. Z Toyotą rav cztery? Na pewno. A teraz zapraszam Państwa na materiał o tym, jak wesołe jest życie staruszka.
Widoczny na filmie pan to Klaus Hammerschmidt, siedemdziesięciotrzyletni emerytowany niemiecki przedsiębiorca. Jak Państwo widzą, Klaus w siedzibie firmy B M W witany jest z pełnymi honorami. Przywozi go firmowa siódemka, w drzwiach wita szef i pozwalają mu dotykać i bawić się wszystkim, co sobie w B M W upatrzy. Wbrew pozorom Klaus nie jest największym udziałowcem bawarskiej firmy, ale jednym z najlepszych klientów, który właśnie odbiera kolejny egzemplarz B M W, fabrycznie nowe M sześć o mocy pięciuset siedmiu koni z dodatkowym pakietem obniżającym. Ta M K jest dwudziestym szóstym fabrycznie nowym autem ze znaczkiem M, zamówionym i odebranym przez pana Klausa, ale oprócz M-ek nasz bohater od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku miał jeszcze dwadzieścia dziewięć Alpin i osiemdziesiąt innych B M W. Podobno fascynacja tą marką zaczęła się od modelu tysiąc osiemset T I i trwa nieprzerwanie do dnia dzisiejszego. Czarna M K jest dokładnie sto trzydziestym piątym samochodem marki B M W w garażu Klausa.
Firma B M W oczywiście chwali się tym, że ma takiego wiernego klienta, ale moja wrodzona wredota każe mi zadać pytanie, jak bardzo niesatysfakcjonujące musiały być sto trzydzieści cztery poprzednie samochody marki B M W, skoro ten facet je wymienia średnio co cztery miesiące. Drugie pytanie, które przychodzi mi do głowy, to ile miał żon? Jeśli mają Państwo jakieś sugestie, to proszę zostawić po sobie ślad na forum. A teraz zapraszam Państwa, niespodzianka, na spotkanie z B M W.
Ale tym razem mamy kilka ciekawostek dotyczących najnowszych silników produkowanych przez bawarską firmę. We flagowej siódemce z oznaczeniem siedemset czterdzieści D pojawi się motor o pojemności trzech litrów. Będzie to oczywiście diesel, którego już dość dobrze znamy, gdyż ten silnik w różnych wariantach mocy od stu dziewięćdziesięciu siedmiu z jedną do dwustu osiemdziesięciu sześciu koni z dwiema turbinami dostępny jest zarówno w trójce, piątce, jak i szóstce. Można o nim mówić tylko i wyłącznie w samych superlatywach. Jest cichy, w kabinie brzmi prawie jak silnik benzynowy, gwarantuje rewelacyjne osiągi i jest naprawdę oszczędny. Podczas jazd testowych X pięć z takim motorem na trasie bez żadnego problemu udało nam się schodzić poniżej ośmiu litrów ropy na setkę. Kolejna wersja tego silnika, dostępna na razie jedynie w serii siedem, będzie jeszcze mocniejsza.
B M W poinformowało o tym, że auto z oznaczeniem siedemset czterdzieści D będzie miało pod maską trzysta sześć koni, co w kategorii diesel jest chyba nowym rekordem, którego serdecznie gratulujemy. Ale mamy również złe wieści. Powoli potwierdzają się plotki, że Niemcy planują zastąpienie rządowych szóstek silnikami trzy- i czterocylindrowymi. Ten pierwszy ma mieć jeden i trzy dziesiąte litra pojemności i przynajmniej sto sześćdziesiąt koni. Większy w najbardziej wysilonych wersjach może mieć nawet trzysta dwadzieścia koni z pojemności jeden i osiem dziesiątych litra.
Jakoś nie chce mi się wierzyć, że coś tak wysilonego będzie równie trwałe jak silnik sześciocylindrowy na przykład, ale z drugiej strony to producenci już dawno temu odpuścili sobie wyścig na samochody jak najbardziej bezawaryjne, a za to skupili się na ekologii. Na dziś to wszystko. Bardzo dziękuję i zapraszam już jutro. Do zobaczenia.